Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony ja, czyli Katsu Gra. Witam was w kolejnym odcinku, który się będzie opierał głównie na fabule. Ale jest tam mały bonus w tym odcinku. Jak widzicie, jestem na bazarku, na targu. I będę kupować konia, bo dzisiaj są podwójne starcoinsy, a ja jestem łowcą promocji, więc wiecie, będę po prostu kupować konia i będę kupować Pasofino, bo się tak w nim zakochałam, że go po prostu kocham. I po prostu idę kupić konia tutaj. Już się bałam naprawdę, że nie będzie tych koni. Już się bałam, że nie będzie, bo ja tak podjechałam, zobaczyłam, to jest jakiś Anglik, tutaj coś. I ja mówię, nie, nie ma pasofinów na promocji. No, ale są. Także kupujemy sobie Pasofino. No, chłołeła, nie mogę kliknąć w kunia. Dobra, Izydora! Sterujże tym kuniurem. Dobrze, jest. Pierwszy raz kupuję konia. Tego. To jest, już wam mówiłam, ten koń, ja się w nim zakochałam, jest przepiękny. Nie wiem, czemu gra mi się odpaliła po angielsku. Nie wiem. Grzywy nie będę raczej kombinować z grzywą, chociaż mogłabym. Nie będę kombinować z grzywami. Taki jest piękny, jest śliczny po prostu. Pięknie. Dla mnie jest śliczny, okej. <laughs> Śliczny, ma specjalne ruchy, których nie wiem jak używać, ale są wspaniałe. On jest wspaniały. Dobra, jestem zadowolona. Kupię tego konia. Stój, koniku, ładnie. Kupuję cię. Myślę, że nazwę konia Braveheart. <laughs> Dlaczego? Bo kojarzy mi się mega z filmem Braveheart z Mel Gibsonem. Nie wiem, czy kojarzycie taki film. Polecam. Bardzo dobry film. Więc nazwę go Braveheart i będzie Younger Adult. A co to za różnica, jakiego ja konia wybiorę? W sensie, czy to będzie jakieś znaczenie miało? Jak słyszycie to chrapanie, to bardzo was przepraszam. Mój pies śpi mi dosłownie pod krzesłem. Kupuję mojego konia. Jest wspaniały. Kupuję go. Kupuję Braveheart. Cześć, Braveheart. O! Jak miłotki. Czyli rozumiem, że nasz poprzedni, w sensie mam rozumieć, że teraz nasz Winter Sky poszedł sobie do stajni, tak? Jeju, jak ten konik wygląda. O, tup tam, tup tam. A jak się robi ten drugi chód? Bo on miał jakieś dwa i ja nie wiem, jak się robi drugi.
O, jest wspaniały. Dobrze, moi drodzy, na razie ubrałam go tak. Tak, koniku pokaż się. Na błękitno, bo myślę, że naszemu Braveheartowi to pasuje. Więc tak go na razie ubrałam. Myślę, że jest ok. Mój strój myślę, że też nawet pasuje. Tak mi się przynajmniej wydaje. No tak go ubrałam i tak właśnie wygląda mój Pasofino Braveheart, ale się cieszę. Dobrze, moi drodzy, potrenujemy sobie troszkę kunia naszego. Troszkę pobiegamy nim, troszkę go potrenujemy. No w sumie zrobimy dwa takie tory, a potem pójdziemy robić fabułę. Lecisz! Braveheart! Hoppa! No i tak to jest. Ślicznie skaczesz. W ogóle on inaczej skacze niż Winter Sky. Znaczy, wiecie, wy możecie mówić, ale to jest oczywiste przecież, że on inaczej skacze, bo to jest inny koń, ma inną animację, nie? <laughs> I pewnie macie rację, no. Ale ja po prostu jestem dosyć świeża w tej grze, ja się po prostu tak jaram wszystkim, każdym ruchem tych koników. Nie no, wspaniałe są. Nie spodziewałam się, że gra o koniach może mnie tak wciągnąć i tak po prostu zakochać się w konikach. No dobra, kochani. Rzut tutaj na Bravehearta. I tak, lecimy zaraz robić, ja tutaj sobie odbiorę nagrodę i lecimy zaraz robić fabułkę. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy już na miejscu przy pani Alex. Możemy robić dalej misje fabularne, tak. Idziemy naszym Pasofino, Braveheartem. Alex, co tam? Słuchaj, zanim pojedziesz do Jodłowego Gaju, by dokładniej zbadać sprawę Johna Sandmana, powinniśmy dowiedzieć się, gdzie zniknęła Linda. Może znajdziemy jakieś wskazówki, przeszukując okolice. Może, może. Szukamy wskazówek. Którędy tu mamy iść te wskazówki szukać? Na czuja? Czyli chyba tędy, nie? Lecimy, dobra. Wskazówka. Nic tu nie ma. Absolutnie nic. O, tu jest coś, dobra. Ej, ta kartka tu leżała już od dłuższego czasu, tylko nie można było jej podnieść. O, czekajcie, surowiec, surowiec, surowiec. O, i coś jeszcze znalazłem. <laughs> Jeszcze jedna rzecz. Co to jest? Idę. Czy ja tędy przejdę? Jak myślisz? Jak myślisz, Braveheart, przejdziemy tędy? Jest, udało się.
No siema, Alex. Mam już wszystkie wskazóweczki. To dziwne, To dziwne. Dokładnie. Czy Linda chętnie zostawiłaby swoje okulary i telefon? A co ty tam masz? Strony z książki? Och, patrz, to z Piotrusia Pana. Czekaj, to ulubiona książka Lindy. Też lubię książkę Piotrusia Pana. Telefon jest włączony. Sprawdźmy SMS-y. Okej, ostatni mówi. Spotkajmy się na tyłach stajni dziś o 19 i powiem ci prawdę. Przyjdź sama. Czy to nie tam znalazłaś rzecz Lindy? Tak, to tam. Nie ma nazwy nadawcy, ale możemy spróbować zadzwonić na ten numer i zobaczyć, kto odbierze. Zrobisz to? A czemu ja? Halo? Telefon jest na stole obok ciebie. Ja przepraszam bardzo, ale czemu ja mam to robić? No bo ja nie wiem, czemu ja? Tak? Mówi kamerdyner Godfrey. Z kim rozmawiam? Halo? Halo? O ty Gottfriedzie, ty. O ty Gottfriedzie, ej. To był Godfrey? Cóż, najwyraźniej ma z tym coś wspólnego. Dziwak. <laughs> Ale go skwitowała. Powinniśmy z nim porozmawiać. Może to nieporozumienie. Mam nadzieję, że tak. No zobaczymy, zobaczymy. No nie ma tego dziada, przecież on tu zawsze stał. A, samochód. Samochód. Zepsuł ci się. Nie kopć. No nie, następny, co nie dba o ekologię. Godfrey, skąd ty masz taką limuzynę? Panienko, co to jest? Bardzo mi się spieszy, proszę mi wybaczyć. Muszę... Co? Dzwoniłaś do mnie z telefonu Lindy? To musi być nieporozumienie. He? Naprawdę nie mogę zostać na pogawędki. Nie mogę, żegnaj, panienko. Cię chyba zesrało. Czemu to samochód jest taki mały w ogóle? Pojechał bez odpowiedzi na twoje pytania. To robi się coraz bardziej dziwne. Ja bym powiedziała, że coraz bardziej podejrzane. Ale w sumie jedno nie wyklucza drugiego, więc... Myślisz, że przedmioty i strona książki, którą upuściła Linda, mogą być pierwszym tropem? Hej, tak może być. Jesteś mądra, Izydora. <laughs> Dzięki, nic nie zrobiłam, ale fajnie, że tak mówisz. Może trop doprowadzi nas do Lindy. Powinnaś się za nim podążyć. O matulu. Czekaj, zaraz podążę. Zaraz podążę. Czekaj, stop, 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 stop. Mamy jedną... O, tu na dół. Hoppa. No. No i oj, 25 odbierań. Ło, gdzie ten pan pojechał? Na drugi koniec świata. Jorikowego. Co to on? To on jechał po trawie?
Kolejna strona, proszę bardzo. Uuu, kids. Dobra, może zwolnij trochę, bo ja tu się muszę rozglądać. O, tutaj są jakieś strony, ale chyba coś ominęłam, tak mi się zdaje. Tu jest jeszcze jakaś... O, tam jest jeszcze strona. No mówiłam, że ominęłam. Braveheart, za szybko biegasz. Dobra, teraz już jesteśmy na prostej. Hop. Gdzie ten GODFRYD poszedł? O. Czyżby do zamku? Czy ja wreszcie wejdę do tego pałacu? No chciałabym. Oj, chyba jednak nie. Załamka. Załamka. Muszę... Dobra, muszę zobaczyć. Muszę wrócić do Alex. No. Widzę, szlak kończy się w zamku. Czy w takim razie tam teraz jest? W zamku? To zupełnie nie ma sensu. Gdybyś mnie pytała, co? Ach, to prawda. Z wieży dochodziły odgłosy płaczu dziewczyny. Ale czy to rzeczywiście mogła być, no wiesz, ona? Ty. Może być. To może być Linda uwięziona. Wiesz co? Muszę załatwić kilka rzeczy, ale tu jest naprawdę dobry dyktafon. Może podjedziesz do zamku i poczekasz, aż znów rozlegnie się płacz. To znaczy, jeśli i spróbujesz go nagrać, wtedy mogłybyśmy posłuchać go razem i zdecydować, czyj to głos. Okej, nie ma sprawy, lecę. Intryguje mnie ta historia, chociaż już wszystko wiemy. Tam na pewno jest Linda na 100%. Dobra, na 90%, bo jeszcze się okaże, że dupa i wcale tam nie. Na 90% jest tam Linda. No kto tam inny może być, no. To już jest tak oczywiste, no. Naprawdę. No bo skoro jej nie ma, a on coś tam kombinował, ten Godfrey, no ten gofer coś tam kombinował, no to wiadomo, nie? Że to jest Linda. To musi być Linda, no. Nie ma innej opcji.
Mam nadzieję, że na... Ty, czekaj, teraz słyszę płacz. Ej, teraz było słychać, ty. Ej, no byłam przekonana, że było słychać przed chwilą ten płacz. Dobra, ale wracam do Alex, bo po prostu nie ma co zwlekać. Hej, baronowa. Pani baronowo. Przepraszam, nikogo nie wpuszczam. Nie wiem, o czym mówisz, dziewczyno. To, co się dzieje w tym zamku, nie jest twoją sprawą. Naucz się trzymać swoje małe zmartwienia dla siebie lub też tobie może się przytrafić coś niefortunnego. Nie strasz, nie strasz, bo się, no wiesz co. O nie, i ja mam teraz czekać znowu? Ugh. No dobrze, skoro tak, widzimy się w następnym odcineczku. Także dziękuję za oglądanie, za komentowanie, za łapkowanie i no wiecie, jak wam się podobało, to łapkujcie, komentujcie. Zapraszam do subskrypcji również. No i moi drodzy, see ya!